Również w przypadku, gdy jest ono zabrudzone, zniszczone, starte, czy nie mamy do niego wizualnego dostępu, ponieważ jest na przykład zamknięte w innym pojemniku lub zasypane ziemią czy śniegiem. Dodatkową zaletą jest wyeliminowanie plomb ołowianych, które wymaga dyrektywa RoHS. Na razie dyrektywa RoHS omija przemysł mundurowy i medyczny, natomiast już niedługo będzie taki wymóg w przemyśle logistycznym i plomby ołowiane będą musiały być zastąpione przez inne rozwiązania techniczne. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że nie przeciągnąłem czasu. Jeżeli są jakieś pytania, to bardzo chętnie na nie odpowiem.
Dziękuję bardzo za interesujący referat. Z przykrością muszę powiedzieć, że był to ostatni referat na tej naszej konferencji. Czy mają Państwo pytania do kolegi?